Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć Not Enough Items, czyli moda, którego wszyscy, myślę, znają, który nam dodaje możliwość pobierania itemów. Oj, sorry. A to tylko kot coś zrzucił. Możliwość pobierania itemów, ewentualnie dowiedzenia się, jaka jest receptura na, na stworzenie danego przedmiotu. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba z internetu pobrać dwa pliki. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Not Enough Items pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy na, w dół troszeczkę i zaraz tutaj na samej... <laughs> zjeżdżamy w dół i na samej górze. Wiecie, o co mi chodzi. Zaraz tutaj na początku mamy Downloads and Installation sekcję i klikamy na to zielone tutaj. I tutaj zaraz mamy New Versions. To na to klikamy, na to New Versions i zostaniemy wtedy przeniesieni na taką stronę. New Versions, tak się nazywa. No i mamy Minecraft jeden siedem dziesięć. Klikamy na Show i pierwsze dwa z góry pobieramy. Na to klikamy i na to klikamy. I so, to są te dwa pliki, które są nam potrzebne. Pamiętajcie, Universal. Na to i na to klikamy. I stąd, i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania oprócz tych dwóch plików z modem yy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć Minecrafta oczywiście. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie jeszcze swojego launchera, to dowiecie się, skąd pobrać, jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia cztery. Potem wróćcie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. Ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W tej chwili jeszcze nie ma wersji rekomendowanej, a najnowsza ma numer końcówki tysiąc sto sześćdziesiąt i właśnie na taką y, wersję z końcówką tysiąc sto sześćdziesiąt będę instalować Not Enough Items.
Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Trzeba... Oj, moja mysz jest fatalna. Trzeba wejść do, film, do nie do filmiku, tylko do folderu yy, procent app data procent przez roaming. Trzeba znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden kropka siedem kropka dziesięć Minecrafta i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, co robimy, żeby zainstalować? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy te dwa pliki do folderu mods. Raz i dwa. I mamy. Zamykamy, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta, uruchamiamy i sprawdzamy, czy działa. Musimy chwilę poczekać. Ups. No i jak widzicie, mam, mam, profil, mam wybrany profil z Forge'em tysiąc sto sześćdziesiąt z końcówką. Tutaj, o widzicie, tu jest ta końcówka. I klikam play i czekamy, aż się uruchomi. To się właśnie tutaj zrobiło z tego y, pliku chicken code, code chicken core i teraz nam się uruchomi. No i mamy już logo, także za momencik będzie raz, dwa i ostatnie mówię trzy. No nie, jeszcze chwilka. O, jest. O, mamy konika. Yy, ok, co robimy? Wchodzimy do folderu mods i sprawdzamy, czy nam się zainstalowało. Jest code chicken core i jest not enough items. <clears throat> Ok. O, wilk. Yy, klikamy na single player. Pierwszy. A dlaczego ja mam to wszystko po angielsku? Wróćmy. O, dzień dobry, wiedźmo. Options. Language. Language, language, polski. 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 Dzięki. Gotowe, gotowe. Dobrze, teraz wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. Ok, i mamy nasz wybrany świat. Zrobiłam sobie tutaj taką piękną wiatę. No nie chciałam się całego domku budować, więc sobie zrobiłam takie o tylko.
Żeby było na początek. I co my tutaj mamy? My tu mamy not enough items. Klikamy E jak ekwipunek i mamy tutaj, widzicie, jest, yy, są itemy z not enough items, yy, których sobie nie możemy pobrać tak po prostu. Możemy sobie zobaczyć recepturę, na przykład zasilanych torów. Klikamy na to zwykłym lewym przyciskiem i mamy, że tory robi się w ten sposób i otrzymuje się sześć sztuk. Yy, lepki tłok, tak się robi, a tłok zwykły się tak robi. I co jeszcze? Możemy tutaj sobie posprawdzać różne różności, jak się robi książkę, jak się robi wagonik ze skrzynką, a jak się robi skrzynkę, to wszyscy wiedzą. Ok, wychodzimy z tego poprzez E. I, i, ale chcielibyśmy na przykład sobie wziąć wiaderko z wodą i nie możemy. Zatem musimy wejść w opcję Not Enough Items, kliknąć Global. Teraz klikamy na Inventory. Nam się tutaj otworzyło. I tutaj na to W klikamy prawym przyciskiem myszy. I teraz nam się tutaj jakby od, odznaczyło. Klikamy Back, klikamy Back i już mamy tutaj wszelkie opcje dodatkowe i możemy sobie wziąć, a akurat złotą to już mam, to możemy ją wyrzucić, a możemy sobie wziąć złote budki. O, i sobie zamienić te budki na te budki, a te wyrzucić. Ok, czyli jak widzicie, mod działa, nie, nie crashuje się z niczym, nie, nie, no nic złego nie <laughs> robi. Zatem ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Yy, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami łopatką, to tymczasem pa pa.
L L L L L L L L.